Słuchajcie, wpadłam na szalony pomysł i wymyśliłam sobie, że zapiszę się na zawody i będę nagrywać moje przygotowania na te zawody. I potem wrzucę taki film, jak to wszystko wyglądało i oczywiście jak mi poszło. Więc jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie, bo ja już się mega podjarałam i... A, fajnie! <laughs> I żeby z tego nie zrezygnować, już się zapisałam. <laughs> Więc mam około miesiąca na to, żeby się przygotować. To nie jest dużo czasu, ale zobaczymy, jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. Postaram się nagrywać. No i oczywiście z tego wszystkiego zapomniałam Wam powiedzieć, na co ja się w ogóle zapisałam. Zapisałam się na bieg na 100 metrów, konkurencję, którą biegałam jakieś 12 lat swojego życia, ale przez ostatnie 5 przynajmniej chyba nie biegałam tego, więc w miesiąc prawie nic się nie da zrobić, tak mówiąc z perspektywy trenera, jeśli chodzi o szybkość, ale i tak spróbuję i to będzie fajne wyzwanie, żeby wykorzystać jakąś też swoją wiedzę, więc jaram się strasznie i myślę, że może powstać z tego fajny materiał. A jestem cała podniecona, już cała chodzę i od jutra zaczynam i w ogóle będzie się działo. <laughs> No dobra, praktycznie jestem już po rozgrzewce, zostało mi jeszcze takie dogrzanie się, kilka szybkich przebieżek, żeby się jeszcze trochę pobudzić. I zaczynamy trening. Trening zaczniemy od sprawdzianu na 100 metrów, po to, żeby potem porównać wynik po miesiącu. Wiadomo, to jest bardzo mało czasu i te zawody to są zabawa, ale mimo wszystko chcę spróbować i zobaczyć, co z tego wyjdzie, więc najpierw będzie test, przebiegniemy 100 metrów na czas, a potem już zrobię typowy trening szybkościowy, kilka szybkich odcinków, trochę dłuższa przerwa po to, żeby się zregenerować i następne odcinki też robić praktycznie na 95%. Lecimy! Robię szybkie, dynamiczne ruchy, żeby się jeszcze trochę pobudzić. Pobudzić też układ nerwowy, no i jeszcze się dogrzać, tak żeby na pewno to wszystko było bezpieczne i że tak długo nie biegałam szybko, że może być różnie. Śmieszne jest to, że nie wiem, nie biegam wyczynowo z 5 lat albo więcej, a po prostu czuję się na treningu, jakbym przedwczoraj miała trening i po prostu całe ciało to cały czas pamięta. Pewnie dlatego, że też bardzo długo to robiłam, bo od 6 klasy podstawówki aż do drugiego roku studiów.
Mam cały czas podpięty pulsometr na ramieniu po to, żeby kontrolować dokładnie tętno i jak będą już odcinki szybkościowe, żeby się upewnić, że na pewno to tętno spadło i ta przerwa jest wystarczająca, żeby odpocząć. To jest bardzo ważne w treningu szybkościowym. Nie robimy tego na zmęczeniu, tylko odpoczywamy i dopiero jest kolejna seria. Nie jestem zadowolona z wyniku. Patryk zmierzył 14:30, co jest jakieś 2 sekundy gorzej od mojej życiówki, ale niektórzy ludzie tyle biegali na zawodach, więc z drugiej strony nie jest aż tak źle, ale aż mi się nie chce wierzyć. Moja ambicja <laughs> nie pozwala na taki wynik. Spróbujemy za miesiąc zejść poniżej 14. Zobaczymy. Pierwsze wnioski po biegu. Już w trakcie na 60 metrze mnie odcięło, więc brak wytrzymałości szybkościowej. Nie jestem w stanie utrzymać tego tempa przez 100 metrów. Więc myślę, że głównie skupimy się na szybkości, ale też na tej wytrzymałości szybkościowej. I w międzyczasie będę też robiła po prostu wydolność tlenową, bo badania pokazują, że posiadanie tej wydolności tlenowej wpływa pozytywnie potem na wytrzymałość szybkościową i na całą resztę biegu, nawet u sprinterów, więc czeka mnie dużo roboty. Teraz przerwa, muszę poczekać, aż tętno spadnie przynajmniej do 120 i dopiero będę mogła zacząć trening sprawnościowy. Dzisiaj mam około chyba 8 odcinków. Pierwsze są 40. 40 metrów 3 razy. To jest właśnie budowanie szybkości na 100% i działamy. Jestem zawiedziona <laughs> wynikiem, ale to jest kwestia moich ambicji. Ja to bym chciała, wiecie, po 5-6 latach od końca trenowania wejść na bieżnię i pobiec tyle co życiówka, więc to nie jest możliwe. Ale teraz mam takiego <laughs> bardzo dużo motywacji, żeby ten wynik chociaż trochę poprawić. Marzy mi się zejście poniżej 14 sekund. Zobaczymy. Tętno mi nie chce zejść. Był to <laughs> chyba mocny wysiłek dla mojego organizmu, ale spoko, poczekamy chwilę, te przerwy też rzeczywiście są w tym treningu bardzo ważne, więc muszę odpocząć. Jak mi się wszystko ureguluje, to dopiero zaczynamy.
Być może będę musiała trochę zweryfikować trening, bo czuję, że jest dla mnie intensywny. I chyba myślałam, że to będzie taki powrót, że zrobię taki sam trening jak kiedyś, ale jednak musi być trochę lżejszy, bo inaczej się zbombię, czyli spuchnę i nie będzie efektu. Po co są w ogóle takie długie przerwy i po co należy odpoczywać w treningu szybkościowym? Bo z założenia odcinki mają być robione na 95-100%. W związku z tym, jeśli nie odpoczniemy, to to nie będzie 100%, ani 95%, to będzie dużo, dużo mniej i ten trening nie przyniesie takich efektów, jakie chcemy. A chcemy poprawić szybkość i przyzwyczaić organizm do tego typu wysiłku, żeby szybciej się regenerował i żeby krócej mu to zajmowało. W związku z tym te przerwy są ważne, żeby ten trening w ogóle miał sens. Nie patrzcie na mnie takim osądzającym wzrokiem. Czuję się jak to jest jak powrót po emeryturze. Musiałam zmodyfikować cały trening. Zamiast 80, dwóch 60 będę miała 4 razy 40 metrów, raz 60 i koniec. Bo nie ma sensu się zajeżdżać, bo już tak jestem zajechana. Jezu, nie wiem, czy to starość, czy człowiek po prostu miał kiedyś taką wydolność. Super wrócić. Ciekawostka. W tym oto miejscu była robiona okładka do mojej książki Motywator. <laughs> Nie ten strój tylko. Czuję, że mi trochę niedobrze. A to oznacza, że mam jakiś dług tlenowy. To z kolei oznacza, że przerwy były trochę zbyt krótkie i nie było pełnego wypoczynku. No i to, że mam gorszą wydolność niż kilka lat temu. A właściwie nie tyle gorszą wydolność, co trenuję inaczej. Więc na przykład gdybyśmy biegali na 10 km, to pewnie teraz poradziłabym sobie lepiej niż jak trenowałam lekką. No ale przy takich wysiłkach szybkościowych jest gorzej. Nie dość, że mam jakąś wysypkę na rękach, to jeszcze jedzą nas żywcem komary. Po prostu jestem cała, że tu mam bąbla. Tu, wszędzie, nogi.
Powiem Wam też, że tęsknię za AWF-em i gdyby tylko była jakaś podyplomówka, która mnie interesuje, to bym poszła. <laughs> Ale przeglądam te kierunki, ale na razie nie ma nic takiego, co bym powiedziała: ok, jestem w stanie zrezygnować z większości czasu i chodzić na jakieś dodatkowe studia. Na razie nie jestem, nie ma aż takich ciekawych teraz kierunków, natomiast same studia wspominam bardzo dobrze i uważam, że to są naprawdę, naprawdę fajny, dobry kierunek sport. Masakra, jak sobie pomyślę, że kiedyś potrafiłam zrobić takich 8. Typu, co? Byłam jakimś robocopem. Ostatnia 60, prawdopodobnie potem będę miała bombę. No dobra, przede mną jeszcze schłodzenie. Będę sobie biegała kilka kółeczek wokół stadionu, żeby się schłodzić, obniżyć tętno i rozluźnić. I na dzisiaj to już koniec dzisiejszego treningu. Pierwszy dzień przygotowań za mną. Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Na pewno będę wrzucać też jakieś przebitki na story, więc zapraszam na mój Instagram. Jeśli Wam się podobał filmik, dajcie kciuka w górę. Dajcie mi znać też, co sądzicie o takich wyzwaniach, gdybym robiła sobie coś takiego i potem relacjonowała, jak się do tego przygotowuję. A jeśli chcecie być na bieżąco, koniecznie zasubskrybujcie kanał. Będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia następnym razem. Hejka!